Dzień dobry, witam serdecznie po raz kolejny. Dzisiaj sprawa kontrowersyjna, ponieważ sprawa dotycząca Letitia James oraz Jamesa Comeya. Otóż dwudziestego czwartego listopada sędzia federalna Cameron McGowan Currie unieważniła akty oskarżenia przeciwko byłemu dyrektorowi F B I Jamesowi Comeyowi. To ten pan, który układał muszelki na plaży bardzo niewinnie, nawołując tym samym do tego, żeby u-, z urzędu prezydenta został usunięty Donald Trump, oraz przeciwko prokurator generalnej Nowego Jorku Letitia James. No, w tym przypadku to wiadomo, chodzi o panią, która ścigała Donalda Trumpa w stanie Nowy Jork. Powodem tego, powodem unieważnienia tych aktów oskarżenia było to, że Lindsey Halligan, czyli osoba, która formalnie prowadziła te właśnie sprawy, została niezgodnie z prawem powołana na tymczasową prokurator federalną we wschodnim dystrykcie stanu Virginia. Decyzja ta praktycznie zatrzymała oba procesy i otworzyła nową falę sporów dotyczących sposobu powoływania prokuratorów federalnych. No, jeszcze chciałam podkreślić tutaj, że należy zaznaczyć, że akty oskarżenia zostały unieważnione, z tego co za chwilę się jeszcze dowiemy dokładniej, nie ze względu na to, że nie są merytoryczne, ale ze względu na po prostu techniczne szczegóły. A dlaczego powołanie Lindsey Halligan było nielegalne? Otóż głównym punktem sporu jest artykuł pięćset czterdzieści sześć, tytuł dwudziesty ósmy amerykańskiego kote-, kodeksu, który określa zasady tymczasowych powołań. No i jakie to są zasady? Otóż tymczasowy prokurator federalny może pełnić funkcję maksymalnie sto dwadzieścia dni. Po tym czasie, jeżeli Senat nie zatwierdzi nowej osoby, kolejnego tymczasowego prokuratora może powołać tylko sąd federalny, a nie prokurator generalny. Departament Sprawiedliwości twierdził, że można robić kolejne powołania na sto dwadzieścia dni za każdym razem od nowa. Natomiast sędzia, mm, odrzuciła tę interpretację.
Po pierwszych stu dwudziestu dniach uprawnienie przechodzi na sąd, tak jak stwierdziła sędzia, która wydała właśnie tą decyzję. Dlatego właśnie Lindsey Halligan, powołana przez prokuratora generalnego po upływie limitu, nie miała prawa według niej wnosić aktów oskarżenia. Sędzia podkreśliła, że zaakceptowanie argumentacji Departamentu Sprawiedliwości prowadziłoby do skrajnych absurdów. To oznaczałoby, że rząd mógłby wysłać do ławy przysięgłych dowolnego prywatnego obywatela, który nawet może, być może nie jest prawnikiem, a później tylko retroaktywnie go zatwierdzić. W związku z tym sędzia oddaliła akty oskarżenia bez uprzedzeń, co teoretycznie pozwala Departamentowi Sprawiedliwości wnieść te akty oskarżenia ponownie, ale tylko jeśli jest to prawnie możliwe. No i teraz tutaj w wypadku Letitia James sprawa wygląda dosyć prosto, natomiast w przypadku Jamesa Comey to już troszkę bardziej skomplikowane. Tak więc jeżeli chodzi o Letitia James, to jej zarzuty nie przedawniły się. Tak więc Departament tutaj Sprawiedliwości może próbować ponownego oskarżenia przez właściwie powołany, przez właściwie powołanego prokuratora. W przypadku natomiast Jamesa Comeya sprawy są bardziej skomplikowane. Lindsey Halligan złożyła akt oskarżenia przeciw Comeyowi dosłownie kilka dni przed przedawnieniem sprawy. Ponieważ jej powołanie, czyli powołanie Lindsey Halligan, było nieważne, sam akt oskarżenia również jest nieważny. Sędzia wyjaśniła, że nieważny akt oskarżenia nie zatrzymuje biegu przedawnienia. Tak więc z tego właśnie powodu sprawa się no nieco komplikuje. To będzie ciekawe, w jaki sposób ta sprawa dalej się potoczy i czy w ogóle się potoczy. No wiadomo, że wszyscy bardzo tutaj, mm, oczywiście konserwatyści liczyli na to, że jednak w końcu się coś zacznie, jeżeli chodzi o Jamesa Comeya przynajmniej. Statut przedawnienia wobec Comeya minął trzydziestego września, a próba ratyfikacji przez prokurator Pam Bondi nastąpiła trzydziestego pierwszego października, czyli miesiąc po czasie. Dlatego nawet jeżeli decyzja zostanie zaskarżona, nie ma już legalnej drogi, by ponownie oskarżyć Jamesa Comeya o te konkretne zarzuty. Departament Sprawiedliwości próbował argumentować, że oskarżenie jest ważne, ponieważ później zatwierdziła je prokurator generalna Pam Bondi. Natomiast sędzia odrzuciła ten argument, wskazując, że Ratyfikacja była spóźniona o miesiąc. Akt oskarżenia pochodzący od osoby nieprawidłowo powołanej jest nieważny od samego początku i również, że nie można uzdrowić przedawnienia dokumentem podpisanym po terminie. No i po tej decyzji Biały Dom już ogłosił, że będzie apelacja w tej sprawie. Będą się odwoływać. Rzeczniczka Karoline Leavitt broniła Lindsay Halligan jako osoby wyjątkowo kompetentnej, natomiast James Comey nagrał wideo, w którym podziękował sędzi i nazwał sprawę złośliwą i niekompetentną próbą ścigania. No tutaj tak się fajnie role odwróciły. Donald Trump był ścigany, a teraz ludzie, którzy są po drugiej tej stronie, którzy są ścigani, sami nagle tutaj <laughs> nie potrafią w sposób merytoryczny nic powiedzieć, tylko chodzi o to, że mówią sami, że teraz są ścigani. Natomiast Letitia James napisała, że decyzja dodaje jej otuchy i że będzie nadal walczyć o Nowojorczyków. Ja jeszcze przypomnę, że Letitia James, kiedy prowadziła swoją kampanię wyborczą, to obiecywała, że dorwie Trumpa. Tak właściwie było to jej hasło wyborcze. Dorwać Trumpa. W mediach społecznościowych niektórzy prawnicy sugerowali, że teoretycznie można jeszcze oskarżyć Jamesa Comeya w oparciu o inny przepis, który pozwala na nowe oskarżenie w ciągu sześciu miesięcy od apelacji. Natomiast ten przepis nie działa, kiedy powodem oddalenia jest przedawnienie, a w sprawie Jamesa Comeya właśnie to miało miejsce, właśnie chodziło o przedawnienie sprawy. To nie jest jedyny przypadek kwestionowania legalności federalnych powołań. W podobnej sytuacji jest chociażby Alina Habba, która była tymczasową prokurator w New Jersey i również mierzy się z zarzutami o nieważność powołania. Jeżeli Departament Sprawiedliwości przegra kolejne sprawy, może to wymusić ogólną zmianę sposobu powoływania prokuratorów w Stanach Zjednoczonych. Nawet jeżeli Departament Sprawiedliwości wygra apelację, to tutaj wygląda na to, że będzie to długa i trudna droga. Comey, zarówno James Comey, jak i Letitia James twierdzą, że Departament Sprawiedliwości wykorzystywał prokuraturę do politycznych celów. James Comey złożył wiele innych wniosków o oddalenie, w tym dotyczących błędów ławy przysięgłych. Sędziowie wskazywali, że dojście do aktu oskarżenia Jamesa Comeya było obciążone poważnymi błędami śledczymi. Nakazano nawet udostępnić Jamesowi Comey, Comeyowi materiały z ławy przysięgłych, co jest rzadkością. A sprawy, o ile powrócą, będą musiały przejść przez liczne przeszkody proceduralne, zanim trafią na salę sądową. Tak więc zobaczymy, jak ta sprawa dalej będzie się rozwijać. No jak na razie Wygląda to niezbyt ciekawie, ale poczekamy, zobaczymy. No tutaj, jeżeli chodzi o prawdę, to wszyscy wiedzą, że James Comey no niestety nie jest tym dobrym. Tak więc miejmy nadzieję, że sprawiedliwości, że, że doczekamy czasu, kiedy sprawiedliwość zostanie zadośćuczyniona. A teraz jeszcze o agencji D O G E. Chodzi oczywiście o Departament Efektywności Rządowej. Projekt powołany przez administrację Trumpa, którego celem było ograniczenie marnotrawstwa, nadużyć i zbędnych regulacji w rządzie federalnym. Otóż w weekend Reuters opublikował artykuł sugerujący, że D O G E już nie istnieje. W nagłówku wykorzystano, można powiedzieć, taki wyrwany z kontekstu cytat dyrektora Urzędu Zarządzania Personelem Scotta Coopera, który miał powiedzieć, że projekt w cudzysłowie nie istnieje. I oczywiście, jak to często bywa, nagłówek poszedł w świat, zanim ktokolwiek zadał sobie trud, by sprawdzić w ogóle, co rzeczywiście stoi za tym właśnie stwierdzeniem. Biały Dom w poniedziałek odniósł się do tych doniesień. Szef Federalnego Urzędu do Spraw Kadr powiedział, że projekt był powołany przez administrację Trumpa, jednak ta inicjatywa nigdy nie była centralnie zarządzana. Biały Dom powiedział też, że działania D O G E zawsze były rozproszone po różnych agencjach i praca nad ograniczaniem marnotrawstwa, nadużyć i zbędnych kosztów będzie kontynuowana. Scott Cooper w niedzielnym wpisie na platformie X sprostował nagłówek Reutersa, stwierdził, że artykuł zmanipulował jego wypowiedź, a sama teza, że D O G E nie istnieje, jest myląca. Powiedział, że chodziło o brak centralnego kierownictwa w ramach jednej agencji, a nie o likwidację samego projektu. Powiedział wprost, zasady D O G E żyją dalej, deregulacja, cięcia w nieefektywnych programach, przebudowa federalnej biurokracji i stawianie efektywności na pierwszym miejscu. To wszystko wciąż trwa i jest realizowane w poszczególnych agencjach. Scott Cooper również przypomniał o komunikacie Urzędu Zarządzania Personelem z dwudziestego pierwszego listopada, w którym podkreślono, że rząd dąży do jak największej efektywności w zatrudnianiu i zwalnianiu pracowników. Jakie było jedno z najbardziej znaczących działań D O G E, z pewnością pamiętacie. Oczywiście chodzi o zamknięcie agencji U S A I D. Biały Dom utrzymuje, że administracja wciąż realizuje plan cięć w programach, które uważa za nieefektywne lub nadużywane. Natomiast sama agencja D O G E nadal publikuje aktualizacje w mediach społecznościowych i na swojej stronie. Tak więc Tutaj nie ma obaw, cały czas te programy są realizowane i cały czas będziemy widzieć efekty pracy. DOGE poinformował również, że historia Reuters to fake news. Trudno się tutaj z nimi nie zgodzić, ponieważ liczby mówią same za siebie. Przez ostatnie dziewięć dni projekt zakończył kilkadziesiąt marnotrawnych kontraktów o łącznej wartości prawie dwóch miliardów dolarów. Na przykład setki tysięcy na monitorowanie subskrypcji mediów społecznościowych, miliony na projekty I T powiązane z biurokratycznymi zapisami ustawy o redukcji inflacji, czy też finansowanie zagranicznych inicjatyw medialnych. I pamiętajmy, to są zaledwie ich osiągnięcia z ostatnich dziewięciu dni. Zgodnie z rozporządzeniem podpisanym wcześniej przez Trumpa, DOGE ma działać formalnie do lipca dwa tysiące dwudziestego szóstego roku. Tak więc absolutnie proszę tutaj nie myśleć, że DOGE zakończyło działalność. Chodzi o to po prostu, że nie jest to departament, który jest sterowany bezpośrednio przez administrację Trumpa. I ode mnie na dzień dzisiejszy to już wszystko. Serdecznie pozdrawiam. Do następnego razu.